Witam serdecznie. Będę budował zasilacz transformatorowy dwunastowoltowy. Witam serdecznie. Dzisiaj zasilacz transformatorowy dwunastowoltowy do żarówek halogenowych, między innymi. Widzieliście, jak tymi żarówkami rozlutowuję elementy S M D. Transformator mosta Graetza, dwa kondensatory o dos-, dosyć dużej pojemności. Tu akurat mam trzy tysiące trzysta mikrofarad na pięćdziesiąt woltów. I ten zasilacz y, będzie zmontowany w zasilaczu z, z komputera stacjonarnego. Odpowiednie wyjście, odpowiednio gniazdo. I ten transformator widzieliście właśnie przy rozlutowaniu S M D. Otworzyłem obudowę i ten transformator po prostu był luźny, także lepiej przykręcić go do, tutaj do obudowy, mniej miejsca zajmuje, ma lepsze chłodzenie. Ale jeszcze oprócz mostka prostowniczego i kondensatorów będę chciał zastosować jakieś zabezpieczenie przeciwzwarciowe. No, w łatwy sposób tutaj można dać bezpiecznik topikowy, ale ja bym chciał to zamontować tutaj układ na I R F-ie pięćset czterdzieści. Takie zabezpieczenie właśnie przeciwzwarciowe. Schemat pokażę w następnym filmie. Teraz zamontuję ten transformator i ten mostek prostowniczy razem z płytką. I tutaj na pewno te wyjścia, ale szukając tych wyjść w pudełku właśnie natrafiłem na wyświetlacz i parę słów o tym wyświetlaczu. Hmm. Może go podepnę. Wyświetlacz jest o symbolu D S N myślnik V C dwieście osiemdziesiąt osiem. Zobaczcie, jak wyświetla ten wyświetlacz. Napięcie jest do stu woltów, a prąd do dziesięciu amperów. Ale trzeba go odpowiednio y, podpiąć. Schemat teraz Wam pokażę.
I tutaj jeszcze pokażę Wam, jak, jak amperomierz pokazuje. Tu widzicie, podpiąłem ten wskaźnik napięcia i prądu. Gdzieś wyczytałem w nocie katalogowej, że zasilanie do niego może być od czterech do trzydziestu woltów, ale ja bym się osobiście bał dać tutaj trzydzieści woltów. Maksymalnie proponuję dziesięć woltów, jeżeli macie taki, taki miernik. Oczywiście nie będę go dawał do tego zasilacza, bo to nie jest zasilacz regulowany, to ma mieć stałe napięcie. Jako obciążenie widzicie żarówka halogenowa. Właśnie ona, ona bierze dwa i sześć ampera, ale tutaj jeszcze podkręcę mu troszeczkę napięcie, będziecie widzieć, jak to napięcie się zmienia. Załóżmy do pięć przecinek siedem wolta. Prąd też się zmienił. siedem i pół wolta. Także widzicie, jak ten wyświetlacz wyświetla. Na dzisiaj to wszystko. W następnym filmie już będzie zmontowany ten zasilacz i pokażę Wam zabezpieczenie to przeciwzwarciowe. A ten wyświetlacz gdzieś na pewno wykorzystam. No ale nie w tym zasilaczu, bo tak jak mówiłem, to nie jest zasilacz regulowany. Także wszystkiego dobrego, do następnego razu. Pozdrawiam.